Styczeń to jest też taki miesiąc, w którym startuje Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Zawsze szumnie. Jak to jest u pani? Czy pani jako małe dziecko właśnie angażowała się w może zbieranie właśnie pieniążków albo sama pomagała? Jak to jest teraz?
No, ja zawsze wspieram orkiestrę, odkąd wiem, że ona istnieje, odkąd cześć, ją poznałam. Pamiętam siebie malutką, jak siedziałam, nie wiem ile miałam lat, ale siedziałam przed telewizorem na dywanie z rodzicami za plecami i właśnie to była jedna z pierwszych i tak się zadziwialiśmy, jaki niesamowity zryw serca w tym kraju się wydarzył. No wtedy jeszcze nie wiedzieliśmy, co z tego dalej wyniknie, że to tak pięknie się przez tyle lat utrzyma, ale później tak, zawsze oddawałam nawet pierwszą nagrodę Tańca z Gwiazdami, biżuterię przeznaczyłam na orkiestrę, później jakieś inne też gadżety i suknie jakieś wieczorowe, to co wydawało mi się, że może być najcenniejsze na danym etapie. Później też był taki moment, że stałam się, mimo że byłam już znana, to ze znanymi moimi koleżankami, aktorkami też bawiłyśmy się weszłyśmy w szeregi wolontariuszy, bo to jest poważna sprawa. I kupę kasy udało mi się wtedy też zdobyć. Wiedziałam, gdzie są miejsca, gdzie chodzą ludzie zamożni, po prostu weszłam z puszką i w ogóle bezpardonowo wyszarpałam od nich mnóstwo kasy i byłam z siebie szalenie dumna. Także dużo miałam pomysłów na to, jak wesprzeć orkiestrę i tym razem też ją wesprę.
Mhm, cudownie. A jak się może już jest jakaś licytacja wystawiona z pani udziałem?
Nie, jeszcze nie ma, ale dopinam ostatnie szlify, jeśli chodzi o kreatywność <laughs> w tej kwestii.
Czyli czekamy po prostu. Są też tacy, którzy no, postanowili jawnie nie wspierać tej orkiestry i nawołują do tego właśnie swoich też widzów, żeby nie wspierać orkiestry, Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Nawet są też tacy fanatycy, którzy grożą Jurkowi Owsiakowi śmiercią. Co pani o tym myśli w ogóle?
Na litość boską. Znaczy ja na pewno nie nawołuję, nie nawołuję do żadnego bojkotu nigdy. Ja wierzę w inteligencję każdego człowieka i każdy człowiek ma prawo podejmować samodzielne decyzje. Czasami inspiruje do tego, co według mnie jest słuszne, ale też bardziej swoimi działaniami. Więc wszystko, co jest taką negacją, co jest w intencji uderzeniem w drugiego człowieka, no tego, że uderza ktoś w Jurka Owsiaka, który po prostu od lat robi tyle dobra, tego nie jestem w stanie zrozumieć. Nie, no może jestem w stanie to zrozumieć, ale nie przestaje mnie to zadziwiać, zdumiewać taka postawa. Także tyle komentarzy.
Wierzy pani w karmę? Że karma wraca?
Wiadomo, <laughs> że każdy, kto się przekonał, nie ma wątpliwości, ale to warto czynić dobro. Warto, nie tylko dlatego, że jest 100%, że wróci prędzej czy później, ale to jest po prostu moment, kiedy otwiera się serce, a życie i funkcjonowanie na otwartym sercu jest najprzyjemniejsze po prostu. Ja się o tym przekonałam i pielęgnuję to po prostu w sobie. A jeszcze kiedy się tak można zjednoczyć pięknie w słusznej sprawie, to jest rozmnożona ta przyjemność i wibracja, która się podnosi Do takiej, która po prostu otula to nasze społeczeństwo taką dobrocią, a wszyscy tego potrzebujemy. Tak jak teraz wchodząc do teatru głównie gram komedię i widzę, jak bardzo ludzie potrzebują radości, takiej po prostu normalnej, tak żeby się uśmiać na całe gardło, puścić kontrolę, po prostu czasem się i wzruszyć z tego śmiechu i usmarkać, różnie to bywa, jak się czasem udaje rozśmieszyć publiczność i to jest coś, co absolutnie po prostu jakby było widać w powietrzu, że magia się unosi, radość życia i uśmiech, także ja staram się patrzeć w tą stronę i swoimi działaniami tego rodzaju emocje w ludziach wzbudzać.
No i to jest najważniejsze tak naprawdę, a nie
Uważam, a szczególnie dla nas, którzy mamy zasięgi i mamy dotarcie do sporej liczby osób i też za nami młodzi ludzie podążają i mogą się też inspirować, więc ja też pewnego rodzaju odpowiedzialność czuję na sobie.